Cóż dzisiaj zrobimy? Dzisiaj wykorzystamy lakierobejcę Dekor, aby stworzyć konsolkę, ale my postaramy się, żeby to trochę było też toaletką, bo mam też materiał na lustro. Ja naszykowałem tutaj klej oczywiście, wkręty, wkrętarka, wiertło, pędzle, miarka, tralki zostały ścięte pod kątem, aby te nogi troszeczkę rozstawić. Nasza konsolka będzie dzięki temu stabilniejsza. Elementy na lustro, ale to lustro to później. Bardzo prosta konstrukcja. Zwykłą skrzynię wykonamy. Ona będzie miała 80 cm szerokości, 40 cm głębokości i 14 cm wysokości. Od tego odejdą nam nóżki, a my dorobimy jeszcze do tego lusterko. Użyję dwóch kolorów. Pierwszy, cała konsolka i lustro będzie w kolorze białym skandynawskim. Nóżki natomiast zrobimy w kolor teku. Zabierzmy się do pracy. Najpierw oczywiście drewno musi być suche, oczyszczone. Tutaj mamy zwykłą klejonkę sosnową. Myślę, że w markecie budowlanym dotną Wam na wymiar. Jeśli macie taką możliwość, zrobicie to sami według projektu, który urodzi Wam się w głowie. I teraz co? Otworzymy sobie najpierw tek. Rękawiczki. Może zdejmę na chwilę. O. Otwieramy opakowanie. Pędzelek i zobaczmy, jak zachowa się lakierobejca na kawałku sosny. Tu nic się nam nie zmienia, nadal malujemy, nie odrywając pędzla. Minimum dwie warstwy musimy nałożyć, ale już widzicie, że naprawdę ładnie kryje. Ważna zaleta lakierobejcy Dekor. Nie zakrywa nam słoju drewna. Mimo tego, że pomalujemy to lakierobejcą, nadal będziemy mieli ładnie podkreślony rysunek drewna. Czy dobra, kawałek mamy tego pomalowane. Otwórzmy sobie teraz kolor biały i zobaczycie, jak będzie wyglądał biały skandynawski. Jedna strona pomalowana, widzicie? Mimo tego, że użyliśmy białego koloru, nadal widzimy nasz słój drewna. O to nam przecież chodzi, bo w zależności oczywiście od tego, jakiego użyjemy materiału. Ja tutaj mam sosnę, jeśli będzie to dąb, będzie to wyglądało troszeczkę inaczej, ale zawsze pozostanie nam efekt tego słoja widocznego, mimo koloru. A ja biorę się za malowanie wszystkich elementów. Spotkamy się, jak wszystko będzie gotowe. Wszystkie elementy wyschły. Nasze nogi w kolorze tek i biały skandynawski. Elementy naszej konsolki. To będzie spód. Zaczynam od zamontowania czterech nóg naszej podstawy konsolki. Przypuśćmy, zróbmy sobie 8. Znaczymy sobie na 8. 1, drugi, trzeci i czwarty. 8, Na 8. Wiertło, najlepiej właśnie z faską, nawiercamy sobie. 4. Pierwsze otwory są zrobione. Teraz zaznaczymy sobie otwory, abyśmy mogli później naszą konstrukcję przykręcić od spodu na wkręty. To zrobimy na wkręty, na kątowniki, najprostszy sposób, ale dzięki temu sposobowi nawet osoba, która nie czuje się najlepiej w majsterkowaniu, będzie w stanie samodzielnie wykonać mebelek u siebie w domu. Te elementy nawiercone, teraz czas zamontować nasze nóżki. Wstawiamy naszą nogę. Tu musimy złapać sobie środek naszej nogi. Klej do drewna. Mimo tego, że są wkręty, dodatkowo kleimy wszystko. Tu mamy możliwość jeszcze ustawienia sobie. Analogicznie wszystkie cztery nogi. Dobra. Nogi mamy przykręcone. I dzięki takiemu rozstawieniu nóg troszeczkę pod kątem w każdą stronę nasza konsolka, mimo niewielkich rozmiarów, będzie stabilna. To teraz odstawimy blat i boki. Nasza konstrukcja będzie wyglądała w ten sposób. Najprostsze, co może być. Składamy taką konstrukcję. Można użyć oczywiście kleju, ścisków, wkrętów. Jak ktoś ma gwoździarki, to i gwoździarką można to zrobić. No ale najprostszym sposobem i dostępnym dla Was na pewno, bo wystarczy nam tylko i wyłącznie wkrętarka i wiertarka, będą kątowniki. Im mniejsze, tym lepsze. Efekt na pewno będzie. Najpierw montujemy sobie wszystkie kątowniki. Nawiercam i skręcam. O, i on będzie tutaj zamontowany. Analogicznie na kolejnym i na naszych plecach. Połączymy sobie teraz boki z naszymi plecami. Stawiamy sobie to równiutko. Tu musimy równiutko sobie to wszystko ustawić. Dlatego nawiercamy, żeby było w porządku. Połączenie zrobione.
W taki sposób mamy ładne połączenia, a widzimy tylko w środku. Tutaj możecie jeszcze dorzucić sobie szufladkę, ale mówię, chciałem, żeby było to jak najprostsze. Teraz zamontujemy nasze nogi. Klej i przykładamy naszą podstawę. Tak samo ustawiamy sobie równo od jednej strony, mamy równiutko, nawiercamy. Tutaj mogłem pozwolić sobie na wkręcenie wkrętów, no klej, wkręty, to jest od spodu, tego nie będzie widać, gdyż cała nasza konsolka będzie wyglądała właśnie w taki oto sposób. Biorę się za lustro, żeby dopełnić całej aranżacji. Elementy na lustro też zostały docięte, pomalowane. Będzie to wyglądało w ten sposób. Tego typu kątowniki. Dzięki takiemu rozwiązaniu to będzie nasza ładna prawa strona. Jest lusterko. Za pomocą tego typu plastików zamocujemy lusterko. I voilà. Lusterko jest gotowe. Tak naprawdę widzicie, to wcale nie jest trudne. Można samodzielnie coś takiego wykonać. Za chwileczkę naszykujemy jakąś małą aranżację, jakby to wyglądało w całości. No i konsolka i lustro jest już w pięknej aranżacji, w fajnym mieszkanku. A jak wiecie, dla stolarza stolarnia to drugi dom. Ale chodziło o to, żeby Wam pokazać, że naprawdę nie trzeba mieć nie wiem jakich umiejętności stolarskich, żeby samodzielnie wykonać mebel. Zachęcam Was, róbcie unikalne własne mebelki. A ja idę do domu.